Jego serce na każdy dzień. Tomasz à Kempis o naśladowaniu Maryi. Bądź wdzięczny za Boże dobrodziejstwa, łaskawie udzielone całemu rodzajowi ludzkiemu przez Najświętszą Bożą Rodzicielkę, okazując jej stale uszanowanie i cześć. Skoro bowiem prawo naturalne każe okazywać rodzicom wedle ciała szacunek i miłość w każdym czasie, to o ileż bardziej dzieci Boże powinny być wdzięczne i miłe wobec Matki Łaski, miłując Bożą Rodzicielkę ponad rodziców i wszystkich krewnych. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.